Którką postów w grupie Kulolupa jest Aneta Zajączkowska, która wstawiła link do profilu Niles B. Sasha na TikToku. Wstawione tam materiały wideo prezentują naturalne, krótkie paznokcie przed stylizacją oraz jej wątpliwej jakości efekt końcowy. Profil ten obserwuje ponad 234 tysiące osób, a łączna ilość polubień TikToków to 9 milionów. W komentarzach pod postem rozpoczęła się dyskusja, w jakim celu tworzone są tego typu profile. Zobaczmy, zacznijmy od może przypiętych TikToków. Co tutaj mamy? To są naturalne paznokcie bardzo poniszczone. To wyglądało jakby ktoś po prostu przykleił tipsa na, na, na naturalny paznokieć i, i zrobił kilka, jak nie kilkanaście warstwy lakieru hybrydowego bezbudowy. I nawet ten schodek tam było widać. Zobacz. Dokładnie widać, w którym miejscu się zaczyna tips. Tu jest schodek, tu jest schodek, tu jest schodek, tu jest schodek. Dziwne. No właśnie tak, ta, właśnie takie, takie tipsy jakby były... Przykryte od razu lakierem. I tu to samo, co się tu dzieje? Bardzo poniszczone paznokcie. Kolejny TikTok tak samo zniszczone paznokcie. To jest. Na ten profil nie powinna żadna styliska paznokci wchodzić, bo to tak boli. I ja mam wrażenie, że ten profil to jest zbiorowisko najgorszych paznokci na całym TikToku. Autorką postu w grupie Kulolupa jest Natasza Stanek, która podzieliła się z nami krótkim filmem znalezionym na Facebooku. Wideo ukazuje proces tworzenia stylizacji, w trakcie którego dzieje się wiele niepokojących rzeczy. Po ruchach tej stylistki widać, że Laska wie co robi. W sensie, nie akurat tej stylizacji, ale potrafi to robić bardzo dobrze. To jest jakiś filmik specjalnie taki, żeby tak, nie wiem, zaszokować ludzi, żeby to tak byle jak zrobić. Może dla wyświetleń, albo po prostu dla samego fanu, żeby takie pazury zrobić, nagrać i obfotografować. Raczej to było ściągane potem, ale no zobaczmy. Szczerze powiedziawszy, nie do końca jestem pewna, czy to faktycznie było na żarty, ale miejmy nadzieję, że tak. Autorką postów w grupie kulolupa jest Emilia Jaworska, która udostępniła post z Facebooka znajdujący się na profilu Not Polish. Post ten został wyświetlony ponad 10 milionów razy, a zawiera wideo z bardzo nietypowym zdobieniem wykorzystującym kartę bankomatową. Mamy i kartę bankomatową, a chyba bardziej chodzi o ten tutaj mały drobiazg, który odpowiada za to, że tą kartą można płacić. No tak, można płacić. Ten profil znam, najsany. On słynie właśnie z takich kontrowersyjnych różnych pomysłów, co można z tymi paznokciami zrobić i niekoniecznie jest to użytkowe. To jest bardzo dobry sposób użyć akrylożelu, bo się nie rozpływa i tak szybko nie zastyga, jak akryl, czyli łączy w sobie zalety i żelu, i akrylu i do takiego wtapiania różnych rzeczy, jak najbardziej jestem za czy będzie działać? Nie wiem, hmm... Płacić paznokciem. To jest nowa generacja paznokci. Jakby to, jakby to działało? To jest fajny pomysł. Kasia Jarosz to autorka postu w grupie Kulolupa, w którym zamieściła screena pochodzącego z instagramowego profilu NailsDaily17. Bryliant, nie? Bryliant. Się popłakałam śmiechu. A co na to? Inne osoby, które są w grupie. Ela i Zuzia wygrały tutaj w komentarzach to jest złoto. Czy trzeba to jakoś specjalnie urwać, Czy można byle jak? Zuzia na to. Byle palca nie urwiesz! <ścoughs> Kalinka Witkowska to autorka kolejnego postu, w którym udostępniła TikToka z profilu Pilky Nail. Materiał udostępniony przez Kalinkę prezentuje nowy kształt paznokci, a najlepiej podsumowują go komentarze w grupie. Pokaż no. Koniec z brudem pod paznokciami. Zaciekawiło mnie to? Paznokcie dla kobiet pracujący w kuchni, koniec z obciętymi opuszkami. Okej, okay, zostałam zaciekawiona. Uuu Ja... nie to jest jakiś y, żartobliwy. Kształt? Ale grubasy. Dios Mio! Co jest na żarty? Kto by w czymś takim chodził? Jak to potem obciąć? Zabezpieczone... Mestry lubimy mówić, zabezpieczmy wolny brzeg. A teraz będzie... Zabezpieczmy opuszkę! Ale pani mi nie zabezpieczyła opuszki. Pójka trochę, nie? No niby to migdał, ale powiem no wam. Przypuszczam, że ten kształt się raczej nie przyjmie. Autorką postów w grupie Kulo Lupa jest Olivia Lipińska, która udostępniła TikToka z profilu Katalina z Nailtech. Widzimy na nim bardzo estetyczną stylizację, jednak to, co rozpętało dyskusję w komentarzach, to budowa paznokci. Co jest powodem takiego wyglądu paznokci? Brak wiedzy? Czy może trend slim nails? Zobaczmy. Nie, no czy ktoś mi to wytłumaczy? Ludzie piszą pod tej postami, że budowa i wszystko jest poprawnie? Moim zdaniem wygląda komicznie i raczej jest niebezpieczne. Mmm. panie, jak lecą do góry, może i ładne, ale zdecydowanie nie powinny tak iść w górę, napisała Aleksandra. Wiktoria Boziu, jak idą do góry, ładne, ale budowa leży. Są pięknie. Wyrównane. Linia światła też piękna, ale za to jakie wyskocznie. Najwyraźniej nie można mieć wszystkiego Karolina na sobie do Basia natomiast czytałam, że to jakiś nowy trend na wschodzie. Slim Architecture Nails się nazywa czegoś tak. Dokładnie tak się nazywa. Nie znam. Ale sprawdźmy. O kurde. O kurde. No to od góry nie wygląda to źle gorzej z boku. O kurde. O kurde. No, kurde, konkret. Zobaczmy na podstawie kciuka, a tak naprawdę w sumie ostatniego paliczka, bo tak nie do końca jesteśmy przy tym kciuku tutaj, bo on jest zgięty w tym miejscu, to nie jest prosty kciuk, żeby wyznaczyć jedną oś. Jest zgięty. Więc na podstawie ostatniego paliczka, osi ostatniego paliczka, zobaczmy jak to wygląda. Tu mamy oś tego paliczka ostatniego. A tu mamy to. Jak te paznokcie rosną? Nowy trend. Już wiem. Rozumiem ten trend. Ha! Edyta to rozgryzła. Wiecie, dlaczego panuje taki trend? Bo patrzcie, ona ma dostęp do opuszki. Kiedy paznokieć nie idzie równo. Nie idzie równo z osią palca. Tylko idzie do góry. To opuszką można naciskać na telefonie. Zobaczcie. Kiedy mamy paznokieć. Który idzie. No, zobaczcie. No, równolegle do osi palca. Tak. Tu mamy oś palca. I tu mamy ten paznokieć, jest równoległy, więc tutaj ten opuszek jest zakryty przez wolny brzeg. Więc jak coś chcemy wycykać na telefonie, no to ta opuszka, no niestety, no nie ma do niej dostępu, tak? Tą stroną musisz naciskać, a, a tak, no, no nie, nie naciśniesz. Ale kiedy podniesiesz wolny brzeg, to nagle jest opuszka, widzicie to? Jest dostęp do opuszki. Ha! Albo na tablecie, albo nie wiem, guziki można naciskać, albo no masz te opuszki odkryte, bo po prostu nie idzie paznokieć równo tylko do góry. I opuszka jest odkryta. I się edyta Wam wszystko wytłumaczy. Mają głowę te Rosjanki, czy tam nie wiem kto dokładnie. Mają głowę, główka pracuje. Natalia Marta Krysiak to autorka postu na grupie Kulolupa, w którym udostępniła krótkie wideo z Instagramowego profilu Masterclass Nail Art Club. Wideo to pokazuje naturalne paznokcie przed wykonaniem stylizacji, a następnie efekt końcowy. Autorkę postu, czyli Natalię najbardziej jednak zastanawiało, czy palce pokazane jako te przed i po wykonaniu stylizacji należą do tej samej osoby. Ja jestem ciekawa, czy tak się w ogóle da, czy to te same ręce? Z tego, co widzę, kształt opuszki jest nieco inny w tych paznokciach po lewej stronie i w tych paznokciach po prawej stronie. Dlaczego? Kiedy widzimy paznokcie tutaj, te obgryzione i opuszkę, to y, tu linia opuszki jest równa i ładnie, gładko idzie w półkole, tak? W tych paznokciach po prawej stronie. Mamy opuszki typu takie rozszerzające się ku wolnemu brzegowi, takie troszeczkę, ja to nazywam jak u żabki, czyli coś takiego, wiecie, jak, jak u żabki, takie, takie rzeczy. Znaczy, ja to tak y, troszeczkę prześmiewczo teraz tutaj powiedziałam, bo to wcale tak nie wygląda. To jest tylko takie porównanie, już mówię o co chodzi. Tutaj mamy prostą linię, tak. Prosta linia I nagle w tym miejscu jest lekka wypukłość. I przypuszczam po drugiej stronie będzie to samo, więc jeżeli chodzi o ten konkretny przypadek, to wydaje mi się, że to nie są te same palce. Ale z tego efektu. Jak najbardziej można wejść w ten efekt, ponieważ tutaj, jeżeli popatrzymy sobie na fałdę proksymalną, nie ma żadnych przecięć w tych miejscach, jest ładna, gładka skóra. To wszystko tutaj, te wszystkie tutaj nierówności w skórze, zadziorki jesteśmy w stanie usunąć frezarką. Już mówię, tutaj, tu możemy to usunąć, tutaj to możemy usunąć, nie będzie widać, tutaj możemy usunąć. Tu możemy usunąć, to wszystko jesteśmy w stanie usunąć. Na błonek jesteśmy w stanie usunąć, bo paznokcie, co prawda są krótkie, ale skórki są w całości, więc jak najbardziej jesteś w stanie taki efekt uzyskać. Mamy nawet filmik, Beata znalazła i faktycznie tu są pokazane dłonie już po zabiegu, ale to nie są te same dłonie, które są na zdjęciu w poście obok. Widzicie, tu są paznokcie normalne, nieobgryzione, więc widzimy, że to nie są. Te same paznokcie. Sama jestem tego najlepszym przykładem, że naprawdę da się z tak mocno obgryzionych paznokci dojść w bardzo dobry efekt. Milena Bronowicka to autorka kolejnego postu w grupie Kululupa, którym udostępniła TikToka z profilu Jacqueline EA. Co przedstawia TikTok? W skrócie, są to stopy stylistki, a resztę po prostu zobacz sama. Ale naprawdę myślałam, że to są nogi. W początku! A co są ręce! Kciuk schowane. schowany! Przecież nawet jak robi paznokcie, to widać! że to, to są te same paznokcie! The killer is Fajne to było!